I taki teraz informacja duszy naukowej obecności na zdrowie. I faktycznie, to powinno być tak. Wszelakie szpitale psychiatryczne są takie w renomie odsłon chrześcijańskich w tych czasach to jest takie w ewolucjonizmie jak takie zithajtowy, pozithajtowe takie, no próba zaradzenia na coś, co wiedzieli, tylko na tyle, co rozumieli. A w tych czasach, w tej odsłonie, sięgając tradycji ewolucjonizmu i wiedząc, na czym opiera się zdrowie, co jest zdrowiem faktycznym w renomie ewolucjonizmu, bo wtedy idzie znaleźć, że zdrowie faktycznie, bo tam jakaś tam pseudo-zdrowie, czy jakaś tam yy, ustalenie komuś, że branie jakiejś chemii to jest rzekomo zdrowie, a nie jest to zdrowiem, tylko jakaś tam po prostu yy, zapewnienie mózgowi jakiejś tam ilości różnych yy, środków. Nie, w ewolucjonizmie to tak nigdy nie było. To ludzie popierdolili. No ludzie odejściem prawdopodobnie po prostu no, od stylu naturalistycznego, wtedy mają właśnie to, po prostu mają to przeciążeni iloma informacjami, albo praca nie taka tak naprawdę zgodna z tym, co człowiek chce czuć w swoim życiu, yy, samotność to też. Yy, zautyzmienie, bo komunista albo Zithajt przyjdzie, przeklnie, albo yy, odejście przodkiem przodków, próba, próba imponowania innym. No wiele takich czynników to rozpoznane już są opisane w Księgach Życia Fajniejszego jako Nowszy Testament. I teraz summa summarum, prowadząc się ku temu, co to powinno być uzdrowienie na świecie prowadzonym, co to opiekunowie, wszelacy psycholodzy, psychiatrzy, żeby mogli się już kwalifikować, bo są kwalif- mogą to łatwe, żeby poszli na poczet opiekunów osiedlowych, aktywowali starszych, emerytów, emerytki. Ich jest bardzo ogromnie wiele w tym narodzie. I żyją bardzo znacznie dłużej w tych czasach i bardzo fajnie. I wtedy mogą ich aktywować. Wtedy młodzi mogą, najmłodsi mogą widzieć, czy widzą, że wtedy, że to jest fajne, przykładowe, stadne, ciekawe. Mogą coś dodać od siebie, na donatchnąć starszych wspomnieniem, starsi najmłodszych. Byle kierowali się zasadą, co powinni opiekunowie przestrzegać, szczególnie w Polsce, że nie, konstytucyjnie nie nazizmem i nie komunizmem. Czyli nie jakimś tam szpiegostwem komunistycznym, czy jakimś tam autyzmieniem człowieka, czy cenzurowaniem, tylko i nie nazizmem, typu, że narzuceniem komuś, czy przymuszeniem kogoś do czegoś, tylko elegancko chrześcijańsko, miłościwie, zachęcając, natchniewając, nie zmuszając, objaśniając miło słowem, co wychodzi, co jest bardziej tym dobrem i wspólnie ugodowo. Dokładnie. A takich ludzi, którzy mają w tych czasach choroby naprawdę jakieś tam yy, swoich psychik, no przeciążenia tam neurotycznego, albo za dużo telewizji oglądanej, szczególnie w tych czasach, kiedy LEDowe, bardzo niezdrowe dla oczu, za dużo informacji nagromadzonych w neurotyce, typu różnych oglądanych aktorów, do tego jakieś ciastka, cukry czy coś tam zażywane, żeby tam jakoś to wytrzymać, żeby było to ciekawie, żeby to było bodźcowo jakoś smakowo, że w miarę przyjemnie. To ileś informacji nagromadzonych, które też robią tam nie, nie, niezbyt zdrowo dla... W ewolucji, tak, w ewolucjonizmie tak nie, nie było przez wieki wieków. To dopiero tych tam kultywacja od tych trzydziestu lat gdzieś mniej więcej. I to jest taki jak eksperyment taki zitketowy, nie? Co z rodzajem ludzkim wtedy będzie? Jak to będzie wyglądało? Wcześniej nie było kablówki w Polsce, w Europie. Może tam raczej w Polsce dopiero od mniej więcej roku dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwa tysiące? Gdzieś mniej więcej wtedy dopiero. To ile to jest dopiero? dwadzieścia trzy lata, mniej więcej dwadzieścia lat kablówki dopiero zaledwie jest. Wcześniej też jeszcze nie było takiej, że była aż taka wielka, nie było aż tyle, w ogóle potem ekrany LEDowe to od niedawna, zupełnie od niedawna są LEDowe. Na szczęście od niedawna są też na ratunek, którzy pomyśleli w ewolucjonizmie, żeby powstały telefony, smartfony, żeby mogli sobie z telefonami, na pewno starsi, którzy pomyśleli, że będą mogli wychodzić w teren z tymi telefonami, chętniej oglądać też sobie choćby w lesie jakiś film, jak już i, i jakoś to ich poratuje w odejściu od yy, nawyku uzależnienia, uzależnienia siebie, no smakami, wygodą, nawyczenia, yy, oglądania te, te, te filmów na jakichś dużych ekranach. No to to jest niezdrowy tryb, nie? Jak jest za dużo tego wszystkiego, jak toksyny jest za dużo niezdrowo, jak nie ma diety odpowiedniej, to też jest niezdrowo, jak nie ma odpowiednich wartości odżywczych, tak jak dopaminy, który potrzeba w organizmie. No ludzie pompują dopamin, dopaminę kawą, ale to działa tylko chwilę, bo to jest taka dopaminka na chwilę. Taka dopaminka. A bananowa dopamina to jest taka dopamina, która trzyma dwa banany, no z, przy wysiłku z godzinę, dwie. Nawet dwie potrafi trzymać. No godzinę co najmniej, ale to tak przy wysiłku sporym ilości ruchu. I to jest super. Yy, uaurealnienie takie zaistniewa, że, że ma się humor. Przede wszystkim no najważniejsze, że po prostu nie ma się depresji, nawet smutków jakichś, po prostu ma się, bo jak jest niedożywienie, to wtedy człowiek ma, te neurony nie funkcjonują najlepiej, bo to też jest potas, sól osobno, ale to jak nie ma tych zapewnionych tych w neurotyce i dieta, to potem człowieka chwyta po prostu pieklenie, piekło, piekłowatość, czy jakieś wkurwienie, znerwicowanie, brak skupienia, zaburzenie, jakiś niepotrzebny natłok myśli, jakieś generalnie z, niezadowolenie z życia, jakieś tam później konfliktowanie się, czy zaburzanie, czy jakaś wódka, żeby tam uspokoić się, czy coś, zamiast zioła, a zioła najlepiej, Labofarm polecam, a którzy się toksyną się ratują, żeby od zbytnio toksycznego stylu się ży- życiowania, ratują się kolejną inną toksyną, to wtedy do, dochodzi w konsekwencji do osłabienia mózgowia, organizmu, niezadowolenie, neurotyka, no i potem może powodować generalnie, że człowiek dostaje choroby psychicznej.
Czyli że psychika zachorowuje, jakby sygnałem jest alertem, że już po prostu jest źle, że trzeba reagować. To nie jest po to, żeby tam szedł ktoś do pigułek za życia, bo do pigułek to jest takie jakieś zaradzenie z hajtów, że bierzcie, bylibyście to odpracowali, tam, a my tam później podstępem przyjdziemy i wam to zajebiemy jakoś inteligentnie, wykupimy już zarobieni, że już fajnie macie to wybudowane, to jakoś tam wyślemy waszych czy waszych zakupimy, żeby kupowali na waszych ziemiach dla nas i, i fajnie wam to potem wziąć jest i, i zajebiście. Też tak mogli, mogą przecież. Nieładnie, ale mogą, jak nie czuwają przy tym, to mogą. Jak nie sprawdzają przy księdzu, czy to nie jakiś Polak sprzedajczyk, podstępca, podstępny, czy komunistą. No i to tak, to jest nieładne zaradzenie. Lepszym zaradzeniem słowiańskim to jest takie powzięcie przez opiekunów, opiekunki, psychiatrów, psychologii, dobrowolnie z umową podpisaną, że zgadzają się przy księdzu, najlepiej kapłani bardzo inteligentnie sporządzoną umowę, że godzą się na takie terapie, jak robią w Ameryce też przecież, że biorą do, do lasów. W Polsce mamy duży, duży potencjał, że mogą tu z różnych narodów przybywać się leczyć. I w lasach, oczywiście ogniska to tylko tam, gdzie jest dozwolone, a tak to po prostu yy, plecaki pełne odpowiedniej strawy, dostarczane przez yy, któryś z opiekunów, przecież to może być kilku opiekunów na gromadę sporą ilości sporych osób, każdy z namiotem. Najlepiej w lesie, w, w dzikim, w lesie, może być w miarę blisko osady gdzieś we wsiach, gdzie jest kościół, żeby móc się tam potem móc gromadą pójść, zamodlić. Też fajnie właśnie, przynajmniej w niedzielę to bardzo dobrze forma terapii, że potem mogą pójść się zamodlić i to jest wtedy lepiej, że pójdą, że to docenią. Sami też sobie taki aspekt tak nawyczenia takiego, że, żeby, że przodki, nie przodkowie dalsi to docenią i pobłogosławią jeszcze bardziej. No i taki powrót osadą właśnie takich osadników leczących się w naturę, a w naturze zajęcia gimnastyczne, nie nachalne, nie jakieś yy, wojskowe, tylko takie normalnie frywolne, no takie, żeby się wyruszać, yy, stawy ożywić, opowiadając słowem, nie tylko tam, że tu ruchy, tam, jak robot, tylko żeby skupić się na czuciu, swoim czuciu, jak trzeba zamknąć oczy na chwilę i pozostawać i naumiewać się być w swoim czuciu jak najlepiej, żeby było. I mieć do tego odniesienia, jak mają dzieci w embrionach i one się dorozwijają i żeby to było niezaburzane. Jakaś kolejna toksyna typu tytoń, czy wódka, czy benzyna, czy opary benzyn, czy perfumy, czy jakieś tam nawyczenia cukrów prostych, które też zaburzają czucie, lepsze neurotyczne prace, to lepiej właśnie zdrowa dieta, edukacja o zdrowej diecie, zdrowej strawie, o zdrowych y, warzywach, owocach, co na co działa, nie jakaś tam informacja, że to ma witamin tyle i tyle. To mogą sobie sami sprawdzić. Najlepiej, najważniejsze, jakie to ma właściwości w ewolucjonizmie.
Co jest najważniejsze, sól, potas, kalcium. Dla neurotyki, żeby neurony funkcjonowały sprawnie, to kiedy zażywać i też kierować się swoim czuciem. Aż się nauczy, by stosować przed czasem yy, spadku formy, czyli móc mieć zachowana ta zdrowieńczość ewolucjonistyczna ciągła, a nie przerywana brakiem odpowiednia strawa, jak w ewolucji na pewno mieli ludzie przecież yy, miliony, miliardy. I wnioskowali, co jeść, gdzie się udać, co mieć, jak gromadzić, żeby mieć, żeby nie mieć gorzej, żeby nie mieć yy, depresji, osłabienia, że tego nie ma w diecie. No i wnioskowali i w tych czasach przecież to już mamy te informacje w internecie, to warto, żeby korzystali i takie robili właśnie obozy. W Polsce jest ogromny potencjał możliwości, za natchnieniem inspiracja Sopotu, że jest miastem uzdrowiskowym w Europie. Kiedyś widziałem przed kwarantannami jeszcze bardzo wiele turystów z Ameryki, z różnych krajów i te swoje coś tam opowiadali, coś tam pokazywali, coś tego, że coś głupie czy nie głupie, jakoś tak, to za to się ceni wtedy i fajnie, że daje do myślenia wtedy, że można coś tam poprawić, że czymś się zasugerować, że coś można pomóc wdrożyć. To myśląc o Polsce, że ma potencjał faktycznie taki uzdrowiskowy względem całej Europy, mogą przybywać z Europy, w miastach się komediować, chorzy mogą psychofizycznie, chorzy psychofizycznie mogą przybywać do lasów właśnie z opiekunami. Najlepiej na taką osadę, no co, grupę na przykład tam rzędu pięćdziesięciu osób, no to może być tak jak na obozach sportowych, nie? Ale to nie musi być zaraz obóz sportowy, to mogą być po prostu, też mogą być, ale mogą być taniej, bo po prostu lasy publiczne, które są użytek publiczny, że można śmiało pójść, byleby po prostu zachować się zgodnie z prawem narodu, w którym to się odbywa, czyli no na przykład jeżeli nie jest dozwolone palenie ogniska, to żeby nie palić ognisk, nie śmiecić, nie zabijać zwierząt, a tam złamać gałązki, czy listki, czy, czy, czy tego to można, bo to tak jak niedźwiedź by się zachował w naturze, to normalne. Yy, no i generalnie aktywacja wonienia, otwartość na wonienie, zażywanie olejku konopnego, żeby dać yy, ukojenie swym oczom i naumiewać ludzi przez okres no, przynajmniej dwóch tygodni, żeby właśnie mieli to w nawyczeniu, ta pamięć w tym, że, że to jest takie właściwe czucie się ewolucjonistycznie, ukojewanie oczów, neurotyczne, skrywanie przed słońcem w okresie lata, najlepiej beczka jakaś z wodą, naumiewanie chłodzenia głowy, to ogolenie na, na łyso i chłodzenia głowy, by nie, do, nie dopowstało do jakichś rakoczeń właśnie w organizmie, to i zdrowa dieta, to nie musi być nie wiadomo co, to kurkumina, odrobina co dzień, to też yy, wino, Dwa razy w tygodniu na przykład, oczywiście, że tak, psychofizycznie, żeby, żeby za przykładem Jezusa Chrystusa Nazaretu, który o tym pojęcie miał i to tak przekazał, jak przekazał tyle, co mógł, żeby właśnie mogli się terapeutycznie uzdrowić ku temu, żeby byli znowu żywi za życia, a nie jacyś y, trochę umarli, czy, czy prawie umarli, nie? To wino dwa razy w tygodniu nawet, nawet jak ktoś uzna z opiekunów, że tylko nie żeby się upić, to właśnie tak naumywając, żeby nauczyć pić, nie żeby się upijali, tylko żeby właśnie cieszyli się bardziej ruchem, tańcem swoim. Muzyka najlepiej, nie z głośnika dla całej grupy, tylko żeby nauczyć każdego, żeby sobie właśnie od, na swoich telefonach, to jest też informacja przed obozowiskiem, żeby każdy miał swój telefon, ładowarki, no to mogą być solarne, takie na baterie, są takie. To mogą też opiekunowie takie coś ogarnąć. Dobrzy, dobrzy mogą coś takiego y, ogarnąć. I wtedy, I wtedy właśnie, że jest super zorganizowane, to mają na przykład muzykę puszczaną sobie na telefonach, na słuchawkach. Telefony nie muszą mieć ciągle aktywne i włączone, tylko, yy, tylko w tyle, co potrzeba. I słuchanie sobie muzyki na słuchawkach swojej ulubionej i oswojenie się z taką muzyką, co fajna, że potrzebna, że przydatna. I też natchnienie, żebyście słuchali tej muzyki, która wam się jak najmilej kojarzy, jak najmilej wam działa. Nie, że jest jakaś tam cool, fajna, trendy, tylko taka, co wam jest najmilsza dla waszego się poczuwania. I otwórzcie się do tego swojego poczuwania i wytańczcie się jakoś fajnie i tej ruchliwości, aktywność, aktywacja i pod wpływem też winka, żeby to skupić się na czuciu krążenia i serca, nie upijawszy się, bo to jest niepotrzebne, tylko aspekt jest potrzebny, żeby serce czuło jak najlepiej. No i też w deseń taki, znaczy w tej myśli takiej tej realizacji, jak jest już to dozadbane, to już no, to też natchniwanie przez opiekunów oczywiście ku temu, żeby myśl, o informacji, bardzo miłym słowem, ku orgazmieniom, ku seksom fajnie prowadzonym ewolucjonistycznie, jakaś historia natchnieniowa, ewolucjonistycznie, bardzo fajnie. Może być na przykład przy takim, może nie tyle ognisku, co przy świecy, przy świecce, może przy świecy, albo gdzieś, gdzie można ogniska, to przy ognisku można y, coś opowiedzieć, próbować jakoś donatchnąć, a potem można podziękować. Y, ludzie mogą nawet bez ogniska pójść po prostu sobie i namywać ich, że w każdej chwili, gdy macie potrzeby i ochotę, pójść sobie w swoją stronę miejsce, bo to obozowisko to nie muszą być ludzie w gromadzie, bo to lepiej, żeby nie w gromadzie jeden przy drugim, tylko każdy z jakimś dystansem, żeby się na to nauczyli, nie? Tak jak kwarantan-, kwarantanna też dało do myślenia, żeby zachować dwa metry dystansu, żeby wyczuwać, czy ktoś jakoś wkurwieniem swoim nie wkurwia jeden drugiego, żeby to nie robiło, tym bardziej jak byli jeszcze ludzie zautyzmieni czy skomunizowani, że, że nie można było jakby tego wyrażać, że to nieładnie, czy w ogóle, żeby nie zachować się naturalnie zwierzęco, tylko jakoś, no właśnie, zombiowo, jako umarli, co potem powodowało, powodowało to przyczyniało się też do zachorowań, do pogorszenia funkcjonalności społecznej.
W narodach, w których to tak było, to najlepiej wtedy właśnie zachować dystans typu na przykład, no ile tam, nawet pięciometrowy dystans namiot od namiotu, lepiej. Trzy metry, no ale dwa metry to zachować przestrzeń nawet trzy metry. Trzy metry, czy cztery, pięć i wtedy jest okej. Ktoś chce dalej, to może sobie dalej, po prostu pójść ma ochotę, pobyć se sam po prostu, bo tak ma ochotę po prostu yy, tak sobie do siebie tam dochodzić, że lepiej i doglądane przez opiekunów, nie? Doglądane przez opiekunów, w żadnych białych garniturach, bo to razi, a jak razi, to wkurwia i w ogóle to jest brzydkie. Bo to jest takie brzydkie jak w tych, jak się kojarzy, jak laboratoryjni, którzy eksperymenty robili na małpkach. Bardzo nieładnie. Lepiej po prostu ubrani po swojemu, miłościwie trenersko jakoś, surfersko, sportowo-trenersko, jakoś ładnie kolorowo, nie przesadnie, po prostu po swojemu jakoś fajnie, że pokazać im, dawać przykład, że, że ja się czuję swoim czuciem, że swoboda, że fajnie, że miło i że mile widzianym, to nie jakoś czarno, nie jakoś czerwono, tylko jakoś yy, z wyczuciem do tego, że, że miłe dla oczu, czyli jakiś żółty, pomarańczowy, czy kolory kwiatów, barwy jakieś ciekawe, przyjemne, czy zielony, żeby gru- grupę pomóc uzdrowić, a nie wkurwić. To wtedy opiekunowie, oczywiście po sporządzonych umowach, że każdy odpowiada, ponosi konsekwencje za siebie, pouczeni, doglądani, opiekunowie pełniący rolę, że patrzą taka gromada, no na, na gromadę pięćdziesięciu osób przy takim rozstawieniu namiotów to może faktycznie potrzebne by było dziesięć opiekunów, którzy oczywiście nie jak więźniów by trakto-, nie traktują czy coś, żeby nie byli potem przez któregoś opiekuna w pomście w trakcie czy po obozie za zabitym, żeby nie był, tylko żeby był ziomem, że jest dobrym. To mogą uzdrawiać tak ludzi. Śmiało, że tak. Z księdzem mogą księdza poprosić też, który może zamodlić, pomóc się, pomóc usprawniać, jeżeli potrzeba, to więcej opiekunów, byle po prostu ufunkcjonalnić, uzdrowić ludzi, te osoby. Jest to wykonalne, to nie jest trudne, to nie jest niewykonalne, to jest wykonalne. Yy, osoby z gorszymi przypadkami, takimi jakimiś tam większymi problemami, no to, to nie wiem, to już bym polecił osobiście na pewno nie jakiejś chemii użycia, tylko właśnie yy, pod nadzorem typu obóz, takie, które wymagałyby tego, że, że nadzór taki, że mogą sobie stanowić zagrożenie, bo, bo nie wiadomo, jak się zachowają. No to takie już wyjątki jakieś to w obozach sportowych, typu tam, że jest ogrodzenie, że jest, nie ma tylu drzew, jak w Przywidzu na przykład, są namioty, yy, łatwiej jest doglądać yy, te osoby, Ale też nie jest teren zamknięty, że jest przestrzeń, że czują się swobodniej. To tak, a takie osoby, które po prostu potrzebują powrotu do zdrowia i takiej opiekuńczości, ustanowienia, żeby nauczyli się znowu bardziej ten ewolucjonistycznie yy, żyć, yy, takim odetch- ta, zyskać takie ulżenie, odetchnienie, to mogą takie coś zacząć stosować po prostu w swoich życiach. Nie muszą mieć zaraz opiekunów czy obozów takich, a opiekunowie mogą na osiedlach się spełniać, sprawdzać. I też fajnie.